Nowy Super Zings! Przyszliśmy walczyć! Haha. Przyszliście przegrać. To wy przyszliście przegrać. My nawet nie przyszliśmy. Sami przyszliście. Yy, nieważne. A tak! Puszczaj mnie! Ała! Co ty robisz? Au! Juhu, wygrałem! Au! Co się tu dzieje? Czuję, że muszę komuś wyczyścić zęby. E, nie, nie mam szczotki. Dobra. Dzięki, że nas pomogłaś. Dzięki, że nam pomogłaś, pasto do zębów. Nie ma za co. Lubię pomagać. Zostań w naszej drużynie? Tak, ale musimy uwolnić mikrofona. Właśnie trafił do więzienia. Dobra, musimy go uwolnić. Uwolnijmy go. Wychodź. Nareszcie jestem wolny. No to co? Może teraz my zabierzemy zło- złodziejom domki? Tak. Dzięki, że mi pomogłaś, pasto do zębów. Mamy wszystkie domki i złapaliśmy czterech przestępców. Pierwszy to pilot. Złapaliśmy pilota. Trafia do więzienia. Drugi to kluczyk.
Trzeci to, to konewka. I czwarty to paletka. Wszyscy mogli się zmieścić. U złodziei. Gdzie zniknęli Paletka, Kluczyk, Pilot i Konewka? Hmm, złapali ich do więzienia. Kurczę, przegraliśmy wojnę. Przegraliśmy wojnę, kurczę. Trzeba by było coś zrobić. No, ale ciekawe co. Kto teraz będzie dowodził? Jo! Nie, ja, ja, ja. Dobra. Dowodzić będzie... No nie wiem. Kogo szef zawsze najbardziej lubił? Chyba Tostera. Toster, jesteś szefem. Juhu, jestem szefem. To dobra, musimy odzyskać innych. Tak. No. Musimy odzyskać innych, jak już mówiłem. Więc do roboty. Najpierw może odpocznijmy. Dobra. Tak, mamy wszystkich, no to może odpocznijmy. Ach. Zniszczę was. Ciąg dalszy nastąpi.